Siema widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zrobić fajną animację subskrybuj, like yy, do O B S, jak to wszystko zbindować, jak to ustawić, jak to przyciąć. Yy, więc co, oglądajcie do samego końca, ponieważ materiał będzie bardzo krótki i mi pomożecie, no i wesprzecie ten kanał. Więc co, zapraszam was do oglądania materiału. Dobra, na samym starcie wchodzimy sobie w Pixa. Y, yy, możemy wpisać sobie animację sub. Przykład wpisać. Darmowe filmy tutaj, o, mamy jakieś, o. To są właśnie te animacje wszystkie i naprawdę są spoko według mnie, bo no, serio są fajne. Planuję jeszcze sobie dodać coś, a animacja może tak wyglądać na przykład, albo tak wyglądać. Pokażę wam właśnie taki przykład fajny. Gdzie to? Czekaj. To jest ta animacja. Możemy sobie obejrzeć, czy nam przypadł do gustu i tak wyglądała. No więc co? Całość jest naprawdę prosta. Jedynie co trzeba zrobić, to trzeba tutaj darmowe pobranie kliknąć. Na wymiar nie patrzcie, bo to jest w tym momencie nieistotne. Pobierz, yy, zapisz plik, OK. Tutaj mamy w pobranych plikach. Yy, no i co teraz robimy? Robimy bardzo prostą rzecz, ponieważ klikamy sobie i nie puszczając przesuwamy, przesuwamy, przesuwamy na ikonkę O B S. Yy, klikacie sobie tutaj, cyk. Proszę bardzo, tak wygląda właśnie. I teraz tak, całość tkwi w tym, że musimy, czekajcie, muszę, muszę, nie, okej. Tu zatrzymamy sobie, żeby to na ten nie kończyło się. I teraz tak, przyciskać na klawiaturze Alt i jedziecie myszką, żeby przyciąć te zielone krawędzie, tak zwany green screen. No i robota, myślę, naprawdę prosta. Następną rzeczą jest tutaj sobie zmień-, troszkę zmniejszenie lub powiększenie, jak chcemy. Ja sobie to pomniejszę to, może on. I tutaj sobie przesunę, żeby tak się pokazywało. Teraz co jedynie robimy? Robimy tak, wchodzimy w ustawienia, skróty klawiszowe i właśnie tutaj mamy swoje bindy i różne rzeczy. I tutaj mamy scena. Ja już mam ustawioną tą akurat scenę. Możemy jeszcze raz na siódemeczkę, może jeszcze raz na siódemeczkę. Klikamy OK. No i teraz patrzcie to. Widzicie, klikam sobie siódemeczkę, cyk. To akurat dwie się animacje, bo dwa są przyciski pod tym, pod tymi animacjami, więc nie przejmujcie się. Czekajcie, zablokuję może o to. Cyk. O. Nie.
No w każdym bądź razie jedno sobie usunę, ponieważ mi to jest niepotrzebne. Yy, drugie, bo mam takie jedno, proszę bardzo, tak to wygląda w całości. Yy, no i naprawdę spoko, to jest mój, yy, moja taka wstawka. Yy, jest naprawdę spoko, myślę, że na odcinkach. Więc co mi pozostało, widzowie? Pozostało mi tylko podziękowanie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków, bo są mega, mega ważne. Umówmy się, że zostawicie tutaj pięć łapeczek w górę, będę wiedział, jak zrobić jakiś fajny, kolejny odcinek. Także co, na tę chwilę się z wami żegnam. Trzymajcie się, dobrego dzionka, eleczko i pu.